Cześć, z tej strony NewDc, a dzisiaj porozmawiamy o programie Złodzieje. Program, który jest emitowany na stacji T V N Turbo oraz fragmentami umieszczany na ich kanale na YouTube. Program pokazuje, jak złodzieje okradają ludzi. Często trafiając na fragmenty tych programów na YouTube, widzę komentarze, ale ustawka, ten koleś był w programie jakimś innym T V N-u i tak dalej i tym podobne komentarze. Tak, taki program jest ustawiony, sceny są inscenizowane, ale dlaczego? Nie ma to za zadanie oszukania ludzi i pokazania, zobaczcie, jacy to są frajerzy, tylko już wam tłumaczę. Po pierwsze, ułatwienie sobie produkcji. Wyobraźcie sobie, jakby stacja musiała teraz stać cały dzień, ten fryzjer by okradał Bogu ducha winnych ludzi i żeby utrafić na takie ujęcie, które się nada do pokazania. No to jest cały dzień stracony, może dwa dni zdjęciowe, może więcej. A tak? Rozstawiamy się, odgrywamy sceny z aktorami, wypłacamy aktorowi gaże, zwijamy sprzęt i mamy bardzo dużo czasu zaoszczędzone i możemy jechać kręcić kolejne sceny. Po drugie, unikamy wszelakich kłopotów, bo sceny, które byśmy kręcili na nieświadomych ludziach, są bardzo niebezpieczne do kręcenia. Wyobraźcie sobie, że podczas szarpaniny mogłoby dojść do wypadku. Ktoś by mógł niefortunnie upaść, złamać sobie rękę, nogę, jakąś inną część ciała, no i produkcja by musiała no, już płacić odszkodowanie i mamy niepotrzebne koszty. A tak, odgrywamy to z aktorem, aktorowi się nic nie dzieje, no bo nie szargają nim emocje, wie kiedy ma puścić, kiedy ma uciec i co ma zrobić. Po trzecie, unikamy kosztów za ewentualne zniszczenie mienia. Czyli podczas kręcenia takiej sceny, jak już wspominałem wcześniej, może być bardzo dużo emocji i nie wiadomo, co się może stać. Możemy uszkodzić samochód, który się tam niby kradnie, laptop, aparat lub inną drogą rzecz, no i produkcja by musiała wyłożyć kolejne pieniądze za naprawę bądź odkup takiej rzeczy. Po czwarte, unikamy zbędnych kłopotów z naturą ludzką. No bo wiadomo, człowiek to jest kombinator i może się trafić sytuacja typu: panie, w tym portfelu było czterysta złotych, teraz ich nie ma. Panie, na tym samochodzie tutaj nie było tej rysy, naprawcie mi to. Po piąte, inne kłopoty prawne. I tutaj przykładem niech będzie scena z włamaniem do mieszkania. Włamanie to jest włamanie i niezależnie czy kręciliśmy program, czy go nie kręciliśmy, jeśli wchodzimy do czyjegoś mieszkania, włamujemy się dosłownie i właściciel o tym nie wie i nie wyraża na to zgody, to jest i tak włamanie. Sąd nie uznałby tego, że kręciliśmy program. Dlatego takie mieszkania się wynajmuje, spisuje umowę, że będzie kręcona scena, taka i taka, i wtedy mamy umowę na papierze czysto, że kręciliśmy taką scenę. A teraz szybkie podsumowanie, dlaczego właśnie tak jest. Po pierwsze, Wygoda produkcji. Nie czekamy, aż się nam trafi odpowiednia osoba, którą byśmy mogli pokazać w telewizji. Aktorzy szybko odgrywają swoje i robimy kolejny program. Po drugie, mamy mniej kłopotów związanych z tym, że komuś coś się stanie. Czy ekipie, czy gościowi, którego rzekomo okradamy. Po trzecie, mniejsze koszty, no bo to, co mamy na planie, obstawiam, że jest ubezpieczone, a raczej nie ma ubezpieczenia od tak zwanego panie, w razie czego jakbyśmy coś komuś zrobili, to chcemy się od tego ubezpieczyć. Kolejnym punktem uniknięcie kłopotów prawnych związanych z wszelakimi dokonywanymi rzekomymi przestępstwami. Bo tak to mamy wszystko na umowie, jak odgrywamy i tak dalej. I to by było na tyle. Ja byłem NewDc i to był taki eksperymentalny odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, o czym byście chcieli kolejny odcinek. Hej!